Mam nadzieję, że jesteście gotowi na konkurs i jaracie się teraz tak, jak ja się jaram po tym, jak ten czołg nie podpalił, bo dzisiaj przekażę wam wszelkie informacje i zapowiem oficjalnie start tego konkursu, bo start odbywa się właśnie w tym momencie, więc szybko lećcie do opisu filmu, żeby być jak najprędzej w lobby, do których link macie również w opisie, bo w tych lobby, na tych mapach, które podaliśmy w opisie filmu, będą rozgrywane rozgrywki, z których wyłonimy 11 najlepszych graczy plus kilku rezerwowych, gdzie później będziemy grali jeden finałowy mecz po świętach, z którego oczywiście wyłonimy jednego zwycięzcę. I ja w tym meczu oczywiście, żeby nie było, też będę brał udział, bo ja muszę ten mecz mieć na oku, bo ja chcę wiedzieć, że tutaj wszystko jest zapięte na ostatni guzik i wszyscy będą mieli uczciwe szanse w wygraniu głównej nagrody, którą jest oczywiście iPad Air 2. Jeżeli chodzi o sam konkurs, tu musieliśmy zrobić małe wymagania, musiałem pójść na kompromis, bo chciałem, żebyście wszyscy od najsłabszych rank do najwyższych mieli możliwość wzięcia udziału w konkursie, ale oczywiście no nie pozwoliłby na to balans gry, więc musimy tutaj wam pójść na małe kompromisy. I teraz tak, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba mieć rangę minimum sierżanta, maksymalnie młodszego chorążego. Robimy to ze względu na to, że akurat te rangi pomiędzy sierżantem a młodszym chorążym są w miarę zbalansowane i pomiędzy tymi rangami nie ma wielkiej różnicy, jeżeli chodzi o sprzęt. Gorzej by było, gdybyśmy mieli tutaj sytuację, w której walczyłby ktoś z małej rangi z kimś z bardzo dużej rangi. No tutaj byłyby już olbrzymie problemy i tu jednocześnie jest ukłon w ludzi, którzy grają w tą grę regularnie, ponieważ nie ma tej sytuacji, w której tylko nowi gracze mogą wziąć udział w konkursie, a każdy nowy gracz będzie miał okazję dobić sobie na szybko rangę, żeby w tym konkursie zagrać. Więc podsumowując, linki w opisie macie do map, a z tych map wyłaniamy 11 zwycięzców, 11 zwycięzców plus kilku rezerwowych bierze udział w ostatnim meczu, finałowym meczu, który będzie po świętach, ze względu oczywiście na to, że wszyscy będziecie teraz te święta zajęci i później oczywiście ja personalnie, prywatnie już się skontaktuję ze zwycięzcą, żeby dostarczyć mu nagrodę pocztą, bo ona będzie najpierw leciała od twórców gry, później ją będę mógł spokojnie przekazać, żeby nie było tutaj żadnych problemów i żeby wszystko było zapięte na ostatni guzik. No i oczywiście jedyne zasady, jakie tutaj są, to tryb deathmatch i to, jakie rangi będą mogły wziąć oczywiście w tym konkursie udział. Czyli wiadomo, od sierżanta do młodszego chorążego. Jeżeli macie oczywiście jakieś wątpliwości, to walcie śmiało w komentarzach. I tutaj twórcy gry mi podrzucili parę screenów z nowszej wersji tanków, która ma o wiele lepszą grafikę niż ta obecna. Mimo tego, że ta grafika nie jest zbyt fajna, to mi się tutaj podoba, ale tutaj macie screeny z wersji Unity, która została tam właśnie dopracowana i właśnie odpalono testy beta, do których chętnie też bym teraz wziął udział, ale teraz to jestem zajęty walką w normalnych tankach, więc ja mam nadzieję, że w tym ferworze walki przekazałem wam mimo wszystko wszelkie informacje dotyczące tego, co w tym konkursie będzie. No i co, ja wam życzę powodzenia, mam nadzieję, że nawet jeżeli nie wygracie, to będziecie się świetnie bawili, bo myślę, że współzawodnictwo tutaj jest chyba najlepszą rzeczą i najlepszą zabawą, jaką można sobie wyśnić, bo tu nie chodzi tylko o to, żeby grać dla samej nagrody, ale samo współzawodnictwo, same spranie kogoś tutaj jest naprawdę świetnym doznaniem. Oczywiście z chęcią bym sobie jeszcze pograł teraz w tanki, ale obecnie muszę iść nadzorować konkurs, czy wszystko dzieje się prawidłowo, czy wszystko jest tam zapięte na ostatni guzik, dlatego ja was żegnam. Mam nadzieję, że będziecie chętni na wzięcie udziału w konkursie i do zobaczenia już w meczu finałowym, bo już z meczu finałowego pojawi się kolejny film, a później już tylko ogłosimy wyniki. Dlatego powodzenia kolejnym razem, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, jeżeli chcecie więcej konkursów różnych gier, a ja was żegnam i życzę wszystkim powodzenia w konkursie i mam nadzieję, że wygra najlepszy.